Raz, dwa, trzy. Zaczynamy! Siemano, z tej strony tolciusi i nagrywam dzisiaj film na Brookhaven. Jest ze mną mój przyjaciel Staszek, ale go nie ma na linii, więc no, nie gada on, ale może gdzieś tu przyjdzie. Napiszę mu do Q H N I C H O do kuchni chodź. On mnie okradł? On okradł mnie. On mnie odkradł. On mnie okradł. Boże, on mnie odkradł. Okradł mnie. Nie wierzę. Mój przyjaciel mnie okradł. Staszek, gdzie on jest? Gdzie jest ten łobuz? Nie! Nie! Nie, jak on mógł mnie okraść? Oj, źle, oj, źle. Objechałam wszystkie domy. Wyszedł z serwera. Pewnie się wystraszył. Wydaje mi się, że chyba wyszedł z serwera. Gdzie on jest? Czy on jest dalej na serwerze? Zaraz sprawdzę. Sprawdziłam i Staszka nie ma już na serwerze. Wyszedł z serwera, pewnie się na mnie obraził, że nie chciałam z nim <laughs> nagrać. Ale jeśli chcecie nagrywać, żebym nagrała z kimś odcinek, to dajcie łapkę w górę, słupki z dzwoneczkami, bo dzwonią dzwonki za bardzo świetny czas na to piosenka, ale la la la. Pokazać wam kryjówki w tym domu. Na pewno można wejść tam do góry, to już wam pokazywałam, tam jest safe i w ogóle. Ale najlepsze jest to, że można tu się wejść. <laughs> Za wannę i to cię nikt nie znajdzie i to jest epickie takie. To jest serio epickie. Co to jest? O Boże. Jak się wystraszyłam, że tutaj ktoś z rudą czupryną stoi. I krowy doi. Oj, ale się wystraszyłam, że krowy ktoś doi. Ja bym bardzo chciała, szczerze mówiąc, wyjść na balkon. Mam taki mini balkon, ja chcę wejść na niego. Jak mam się tam dostać do tego mini balkonka? Już wiem, dostanę się tam bagiem. Hi, hi, hi. Dostanę tego baga z łóżkiem. Niech pisze w komentarzach. Bag w łóżko, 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 gdzie łóżko? Łóżko, gdzie, where are you? Nie widzę go, <laughs> nie widzę łóżka. A, tu jest, zapomniałam.
Bierzemy łóżko i stawiamy tak. Nie, inaczej. Tak. Postaw się normalnie, kurczę. Czy ja naprawdę muszę tak przybliżać kamerę? Aaa! Nawet postawić się nie chcę chyba, jak się do niej nie mogę wstawić. O tak, udało się. Musisz się położyć i widzisz, że jesteś na balkonie. A, ale już nie da wyjść. XD, ale super. Czuję się, jakbym była na bungee, jakbym miała skakać na bungee. Już nigdy tego nie robiłam. Lubina, wakacje się dzień mój zaczyna. Lubina. O mój Boże, what is that? Tutaj jest wyjście. Się tego nie spodziewałam. Dobra. Jedziemy w takim razie do szkoły, bo jesteśmy młodzi. Musimy szybko jechać. Maksymalny speed. Okej. Mamy speeda. Jedziemy. M, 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 M. I dobra. Ech, ktoś pogasił światła. No dobra, tutaj jest światło. Ktoś je zgasił. Boże, postawiłam łóżko. Będę spać w tej szkole. Idę za szkołę. O, nareszcie można wejść na górę. Wiem, że to był jakiś bug, ale nie wiem gdzie. Nie wiem, gdzie był bug, nie mam pojęcia. Już naprawili tą drabinę, bo kiedyś nie można było po niej wejść. Kto to zna? Niech pisze w komentarzu. Tolciusi, bądź nagraj coś tam. Co chcecie, żebym nagrała, napiszcie. Nie wiem. Okej, dobra. Oj, chyba się Staszuś obraził, więc... Ojej, trzeba zapalić światło szkolne, bo w ogóle wszystko pogasło. To zgasił światło w całej szkole. Okej, dobra. Już jest zapalone. Nie lubię takich klimatów ciemnych. Okej, w takim razie lighting room. Pokażę wam coś epickiego. Coś epickiego chcę wam pokazać i tutaj się da wyjść teraz. A, to jest epickie. Patrzcie to. XD, XD, to jest świetne. O, widzicie? O, XD. O, widzicie? I to można wejść ten XD. XD, postawimy to na drzewie. No, położymy się na drzewie. <laughs> O, patrzcie, można w powietrzu się położyć. O, patrzcie, śpimy w powietrzu. Elubina, Elubina, śpimy w powietrzu. Okej. Ojej. Boże, nie umiem tam wleźć. Chcę wejść na dach. Nie! Jak usiądę, to już nie mogę. O, dobra. Oj. Oj, bo ja mogę patrzeć z góry na ludzi. Okej. Będziemy ostrożni, bo nie chcę stąd spaść. Zrobimy. <gasps> Nie, spadłam! Teraz muszę znowu skakać do tego łóżka. <laughs> Nie miałam w ogóle pomysłu na film, więc zrobię jakieś dziwactwa. Dziwny film donosę. Zresztą dziwny film. Tolciusi da ci da i tu, i tutaj, i tu, i tutaj. Ale pamiętajcie, żeby być najlepszymi prosami w Robloxa i zawsze jak będziecie na lekcji z youtuberstwa albo z rozpoznawania kanałów na YouTubie i powiedzieć tolciusi, to dostaniecie miliard szóstek. Miliard. Patrzcie, spróbuję tak zrobić. O, gdzie jest ta lekcja? Tutaj jest lekcja rozpoznawania youtuberów. Tutaj coś napisane, bo ktoś ostatnio... Ojej, ktoś zrobił źle i dostał minusa. Dostał chyba jedynkę, bo trzeba pisać tolciusi. Wpiszesz tolciusi, dostajesz szóstkę w plus. Patrzcie, dostajemy szóstkę. Dostajemy szóstkę z plusem. Szóstka plus. Widzicie? Jeśli mnie subskrybujecie i dacie łapkę w górę, to zawsze dostajecie szóstkę z takich lekcji. Bo wiecie wszystko. To jest prestiż widzów. Oni mają lekcję w takiej prestiżowej szkole, a ten pneps to mnie ogląda i mnie nie subskrybuje. Tak, ten pneps. Wiecie o kogo chodzi. To on, wiecie gdzie ma boisko? Ma na policji ma. Tam musi WF mieć. I teraz idziemy do tajnej agencji, idziemy do machiny czasu. Machina czasu magiczna. Gdzie to jest magia? Aha, nagrywałam już w ogóle coś mitów, to wtedy tutaj nagrywałam. Myślałam o tym, czy nagrać kolejny odcinek z Among Us. Jeśli chcecie Among Us, to mogę nagrać wam Among Usa. Mam nadzieję, że chcecie, bo mi się mega podobał odcinek jak z Among Us. Ja w ogóle go oglądałam.
Ojej, tam lekarz był. Tam był lekarz. Lekarz. Lekarz czy modelka? Lekarz czy modelka? Modelka! Na operację plastyczną pani? Na operację? Hello, kobitko, jesteś na moim odcinku. Napiszę je, jest, e, je, s, t, e, na, o, d, c, I, N, K, U. Jesteś na odcinku. Na, k, y, am. Nagrywam. Na, k, r, nag, y, am. Nagrywam. Co jest nie tak z tym czatem? No na, gr... Laga dostałam? Rekomenduj. Boże! Że ten dodatek się zrekomenduje. Okej, jak widzicie, zresetował mnie zupełnie serwer i teraz muszę od nowa się tutaj robić. Jakiś baconik. Dobra, idziemy kupić willę. Bo ona jest za darmożkę. Idziemy, idziemy, idziemy. Brookhaven apartament. Wait, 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 wait.